Siemaneczko moi widzowie, jak możecie zobaczyć po tytule, tak odeszłem z S K B, czyli Skrytobójców. No niestety była taka sytuacja w tym tygodniu, co już y, powiedziałem, mam dość i nie będę grał z osobami. Y, no z osobą oczywiście, bo tam połowa osób była naprawdę dobra, była zajebista wręcz. Ale nie będę dla jednej osoby. Tak, dla jednej osoby zmieniłem ten klan, ponieważ już nie chciałem y, cały czas kłótni. Od samego początku, jak gościu doszedł do nas, nie będę wypowiadał kto, a jak będziecie ch- chcieli, to mogę wam powiedzieć. To napiszcie teraz w komentarzu, czy chcecie wiedzieć, kto to był. E, no dobra, no i było wszystko dobrze. Na samym początku, jak on weszedł, było wszystko zajebiście. Normalnie się zachowywał, jak to normalny gracz y, u nas w S K B, czyli był. Umiał pogadać, umiał tego wszystko porobić. Mm, umiał też pograć, jak, y, przegrawy, jak przegrywaliśmy, to mówił trudno, nic się nie stało. Aż nagle był taki jeden dzień, co mm, zdobył Vouchmastera. Tak. Już pewnie z mojego klanu, z, z starego klanu, będą wiedzieć, kto to. No i ta osoba zaczęła się właśnie od tamtego razu, jak dostał Vouchmastera, jak powiedzieć, zachowywać się skandalicznie wobec mnie, czyli drugiego Vouchmastera. Mm, nie lubiliśmy się, to jest prawda, co nie? Ale ja, ja, ja jak byłem mądrze, mądrzejszy, po prostu się nie wtrącałem. Mm, po prostu nic nie mówiłem, on jest Vouchmasterem, dobra. Po, trudno się mówi. Czekać chwilę. Trudno się mówi, nagle powiedziałem, dobra, jakoś to przeżyję. Ale on tak co tydzień, co dwa, cały czas za, teraz zaczął się rządzić, moim zdaniem. Tak co tydzień, co dwa, zawsze po, zawsze już coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej mnie nienawidził. Nie wiem dlaczego. Aż dzisiaj była sytuacja, aż do dziś. Dzisiaj była sytuacja, no, aż do dziś, no ale to w ten weekend, czyli jak jest teraz, bo teraz nagrywam w niedzielę, to w, sobot-, w sobotę graliśmy turniej z innym klanem.
Niestety, miałem robotę. Na turnieju się oczywiście pojawiłem, tylko po prostu na treningu. Ale dwa dni lub trzy dni wcześniej grałem normalnie i trenowałem sam. Nawet z tymi gościami z turnieju, oczywiście. Jak możecie zobaczyć, dołączyłem do Beka czy Bone Skills. Już tam y, zaraz dołączam do nich, jak to nagrywam. No i było w sumie coś takiego, że y, weszłem do tego turnieju, nagle zaczął mnie wyzywać, ponieważ y, nic nie zrobiłem. Zaczął mnie y, wyzywać, że ja z wymiataczem, y, z tym chujem, już dalej już nie będę mówił, bo y, utracę zasięgi. Y, no, wyzywał mnie od najgorszych w sumie. I bo nie byłem na treningu. Nie wiem, jak wy byście mogli tutaj postąpić, ale ja mm, oczywiście, jak to powiedzieć, kurczę, dopiero pierwszy raz to tak coś takiego nagrywam. No w sumie nie mogłem rzucić roboty, której miałem na gospodarce, na gospodarce. Nie mogłem rzucić, powiedzieć coś takiego, dobra, tata, rzu- rzucę e, robotę, muszę iść grać, muszę trenować z kumplami turniej. No, kto by tak normalny postąpił? No to nie mogłem tak postąpić, no niestety, przykro mi. I to było hmm, o godzinie siedemnastej, oni już trenowali. No osiemnasta, siedemnasta, coś koło tego. No i dobra, no i o osiemnastej mnie, y, musiałem się dopytać tam, drugi team, team był już ułożony i tak dalej. No i mm, no i w sumie było to tyle. Nagle dostałem nie wiadomo co, nie wiadomo jak, musiałem robotę zrobić. No to dobra, no to mówi się trudno, na treningu nie byłem, ale dwa dni wcześniej trenowałem. Jakby była taka sytuacja, no to proszę bardzo, no to byłem przygotowany na turniej. Nagle mm, wchodzę o dziewiętnastej czterdzieści, patrzę, mm, nowy y, członek ekipy, nowy członek S K B. Oczywiście kolega mm, Watchmastera. No i nagle, dobra, dochodzę do tego y, gry oczywiście, bo mnie przeciwnicy y, zaprosili. Żaden z S K B nie zaprosił mnie, chociaż miałem grać.
No i nagle doch-, dochodzę, nagle tutaj wielka awantura, że wymiatacz y, ten, ten, tam, taki, nie taki, no nie mogę wypowiadać, bo utknął mi naprawdę. No i w sumie było coś takiego, że mm, czułem się taki bardziej, y, nie wiedziałem, o co chodzi. No niestety wpa-, wpadłem y, w złość, mega wielka złość. Wkurwiłem się, bo dla, y, dla tego Watchmastera, co jest teraz y, w klanie, okazało, y, dla niego ważniejsze jest granie, moim zdaniem, i dlatego musi, dlatego ode-, odeszłem od tego, bo nie chciałem się z chujem kłócić. Tak, chujem. Dla mnie to on jest skończony. Może iść już się walić totalnie. Mm, oczywiście dziękuję za wszystkie spędzone chwile w S K B. S K B oczywiście. Też dziękuję wszystkim osobom poszczególnym, e, Stripsowi e, za zajebistą grę. Silence'owi też za zajebistą grę, dogada-, dogadywanie zajebiście. Demono, Demonowi, mm, Rafciowi i Burrito. Oczywiście też Marcinowi. Wszystkim dziękuję za e, grę, którą grałem z nimi. I bardzo mi się podobało, że graliśmy. Czasami sobie żartowaliśmy, ale to jak to... E, no, każdy sobie żartował, każdy sobie miał e, taką... Nie wiem, jak to powiedzieć. Nie wiem, jak to powiedzieć. Kurczę. No każdy po prostu dla siebie był bardzo miły, sympatyczny. O, sympatyczny, dobra. Już mi. No i tak było fajnie i tak dalej. Teraz do... No i dlatego wyszłem, ponieważ nie chciałem się użerać, jak to mówiłem. Mm, już parę osób mnie nakłaniało, żebym wrócił, ale nie wrócę, dopóki no, Watchmaster jeden zniknie. Jak zniknie, to może wtedy mogę wrócić, ale to znikome szanse są. No i moim, no tam mam w sumie połowę kolegów swoich, a więc y, jednak y, musiałem opuścić, bo nie będę tolerował takiego zachowania wobec mnie.
No i dobra, no i mogę teraz dalej mówić. Teraz dołączam do nowego klanu oczywiście. I teraz mam dowody. Jak kiedyś bym chciał wrócić, wejdę z dowodami do tego klanu, w którym z Vouchmastera powinni wyjebać na zbity pysk. Do, mam, y, o, bateria, sorry. Mam po prostu dowody, mam screenshoty wszystkie. Y, y, mam ponad ich pięć. Jak y, nakłaniał i mm, wyzywał innych y, graczy S K B, co odeszli, jak on stał się Vouchmasterem. Mam dowody, bo pogadałem z tymi starymi y, tymi. No to jak, ben, jak będę wchodził, dochodził, na razie zostaję w tym klanie, co będę teraz. Jak będę wchodził i jak on będzie, to postaram się go wyjebać na zbity pysk. Moim zdaniem to wszystko. Niestety ta osoba subskrybuje mój kanał, ale pewnie przy, po tym filmie, jak dostanie pewnie powiadomienie, odsubuje, bo ja takich, yy, no mogę ostatni raz przekląć, skurwysynów nie będę na kanał chciał. I oczywiście, a, jeszcze jedno, dziękuję też yy, Michaelowi za wspólną grę. No i co zapomniałem, yy, jeszcze reszcie, która była w S K B. Chociaż, że mało byli, ale byli. I moim zdaniem to jest wszystko. Mm. Będę oczywiście... A, jeszcze sorry, że w piątek nie było live'a, ale mm, nie mogłem. A w sobotę chciałem zrobić, ale wyszło jak wyszło. E, musiał, e, za przeproszeniem, debil mm, się pokłócić. I zwyzywać mnie. Dobra, ja lecę. Trzymajcie się. Oczywiście zalajkujcie ten film. I nowy, jeśli by chcieli zobaczyć, jak gram i jak e, e, chcą oglądać Call of Duty, zapraszam do tego czerwonego przycisku, co trzeba nacisnąć, to będzie szary. Oczywiście raz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Ja już nie będę przeszkadzał. Dziękuję. Do widzenia.